Samorządy nie są w stanie, szczególnie te mniejsze samorządy, nie są w stanie zabezpieczyć właściwego poziomu usług, które będą musiały świadczyć swoim mieszkańcom czy turystom. Ja reprezentuję miasto Kraków, więc my mamy trochę lepszą sytuację, łatwiejszą sytuację. Mamy bardzo duży zespół, który zajmuje się na przykład cybersecurity. I to jest, myślę, chyba pierwsza z tych usług, która powinna być rozważana w tej kooperacji samorządy, administracja centralna. To powinna być właśnie pierwsza grupa usług, która powinna być dostarczana do samorządów przez Ministerstwo Cyfryzacji i jego agendy. Nie widzę możliwości, aby małe urzędy gmin czy powiaty były w stanie na profesjonalnym poziomie zabezpieczyć w zakresie cyberbezpieczeństwa swoje zasoby i swoje usługi, które będą dostarczać mieszkańcom. To, myślę, jest kluczowe dla stabilności e-usług w naszym kraju.
Jest wiele takich sygnałów, że cały czas jakby dążymy do tego, aby te nasze usługi, nie tylko rozumiane jako usługi publiczne dla obywateli w Polsce, ale również pod kątem transgranicznym, były coraz bardziej rozpowszechnione i aby możliwe było korzystanie z nich niezależnie w którym miejscu świata akurat jesteśmy.
Wielu jeszcze obywateli ma ograniczenia z dostępem do internetu szerokopasmowego. Są białe plamy na mapie Polski i wielu użytkowników też nie ma świadomości, że wiele usług, które świadczy dzisiaj administracja, czy to rządowa, czy samorządowa, są dostępne cyfrowo, są dostępne w aplikacjach, poprzez portale, portal govowy między innymi i to jest, myślę, kwestia dzisiaj tak naprawdę informacji, edukacji społeczeństwa.